Jaką mam przepiękną płaszczkę! Otwieramy jajucho eventowe! Wow! Mityczna stonoga! I nie boli mnie noga! Patrzcie, jaki kiciuch słodziutki i ma rybona na plecach! Też bym takiego chciała mieć, je, je, je! O tak, cześć kochani! Jej, jak super! Patrzcie tylko, zaznaczamy sobie tutaj fajne sezonowe nagrody! Kocham te przygody! I jeszcze jest taki zwierzaczek przekochany! O tak, i cóż my tutaj mamy, kochani? O, panelas ze zwierzakami. Słaby jesteś, niestety, legendarny zwierzaczku, mam lepsze. O, i achievementas za czas grania! Będę mieć więcej szczęścia! I koło fortuny! Cóż my tu mamy? Miksturkę do łynów i pakiet! Moi kochani pucharków! Super, super! Będę teraz łowić rybona, bo jeszcze zabawa nie jest skończona. No pewnie! Łowimy, łowimy, łowimy! Jakiego rybona zaraz zobaczymy? O, taki fioletowy, bardzo fajny! Jej, z rogiem! Czy wy to widzicie? Bawię się tu znakomicie, będziesz w mojej drużynie. No pewnie, będę sobie na tobie jeździć. Wow, jesteś przesłodki, jak małe kochane kotki. No pewnie, jest sklepik z mutacjami, czekamy, czekamy. No odejdź, koleżko. Ho, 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 patrzcie tylko. Tak, pofarmiłam sobie trochę te mutacje, rewelacje. I co? Mamy jakieś fajne wdzianko elektryczne, przy tym bardzo śliczne. Wow! I bonusiory nam daje. No pewnie. I co? Achievementasy dla BlueJane'asy, zaznaczamy nagrodę za odkrycie różnych mutacji, rewelacji, buścik do akceleracji i miksturkę do łynów sobie wypijamy i już na nic nie czekamy, to znaczy czekamy na wyścig. No i co? Ho, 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 jaka jestem szybka! Widzieliście to na tym dolnym pasku? No pewnie! Jak nasz rybon ekstra wygląda, jak wymachuje tym ogonkiem. O tak, a nie pysznym jedzonkiem. Wypijamy miksturkę do szczęścia i oczywiście golden miksturkę. Będę mieć więcej szczęścia, jeśli chodzi o wylosowanie fajnego zwierzaka z jajucha. Może się też jakiś golden trafi. I co? Jak ty wyglądasz, rybonie? Taką minkę miał niezbyt sympatyczną i niezbyt śliczną. O, ho, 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 kraftujemy, kraftujemy i najlepsze zaznaczamy. I rybona smutnego też w swojej drużynie mamy. Kochani, trenujemy Powerasa, cieszy się BlueJane'asa, tak jest, tak jest i nie ma już łez. No pewnie, cześć koleżanko, fajnie wyglądasz, dzięki, że mi pomagasz. Widzieliście to? Odrodziłam się wielokrotnie i będę więcej powera zdobywać i kupujemy sobie nowy ogonek. O, jak ekstra, może ten, 600% więcej łynów, serio? I lepsze przyspieszonko. To mi się podoba, to mi się podoba. Coś tam za nami się ciągnie? Jest! Ogonek jest ślad, który zostawiamy. I już na nic nie czekamy. O, widzieliście to? Jej, jak supcio. No, jestem coraz lepsza.
No, i trzeci raz pokonałam całą trasę. Cieszy to bardzo BlueJane'asę. Dużo tutaj jest innych graczy. Czy BlueJane coś ciekawego jeszcze zobaczy? No pewnie, na przykład nagrodę. O, nagrodę za otwieranie jajek. Będę zdobywać więcej winów teraz. Niesamowite i odrodzonko. Tak jest! Odrodzonka nam pomogą w dostaniu się do nowego świata, tra-ta-ta-ta-ta. No i idziemy do niego. Wykupujemy, tak koleżanko i kolego. Jak miło, jak miło, wulkaniczna... Co? <laughs> Czeka na mnie samo zło? Nie, chyba nie. Ładnie tutaj jest, nie sądzicie? No pewnie. Trenujemy, trenujemy bez żadnej ściemy naszego powerasa, naszą moc wspaniałą. O, i co teraz? I co? Będziemy łowić nowego rybona? Jej! No dalej, BlueJane, dalej! Jesteś wędkarką wspaniałą! O tak, jeszcze trochę i jest płaszczka. O, jak miło, jak miło, takiego rybona jeszcze nie miałam. Zaznaczamy cię, je, 300% więcej łynów. Niesamowite, niesamowite, kochani! O, jak ty wyglądasz, jakie masz oczucha, słodziuchne! No, naprawdę oryginalny rybon. I co, mutacje? No, pofarmiłam sobie trochę te mutacje, rewelacje i zaraz sobie zaznaczę najlepszą. No, co my tu mamy i co? Ho, ho, ho! I zaznaczamy najładniejszą i najmocniejszą, no pewnie, kochani. I patrzcie, jak świeci po bokach nasza płaszczka wspaniała. To mi się podoba. <laughs> Haha, cieszy się BlueJane cała. I wyścig, to mi się podoba. I koniec wyścigu. Niestety, niestety, patrzcie, ile tu graczy gra z nami. To mi się podoba, nie jestem tutaj sama. Jej, jaki zwierzak z trzema głowami. Wita się z nami. Też bym takiego chciała. No, do dzieła, do dzieła, by robota nie stanęła. No dalej, nasza BlueJane, bo się bawię doskonale i mamy nagrodę, kocham tę przygodę za odkryte mutacje, rewelacje. Wow, buścik do przyspieszonka, 250% i wybieramy nowego partnera, 800% więcej łynów. Ciebie chcę, je, będziesz w mojej drużynie, koleżko. Jaki uśmiechnięty, w niebo wzięty i buźki tak się unoszą nad nim. No fajnie, no fajnie, subcio i kupujemy jajucho. O, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I mamy foczkę. Ha, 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 subcia ta przygoda. I co? Otwieramy nasz panelas? Nie, jeszcze kupię sobie takie tańsze jajuszko. Legendarny zwierzaczek, tylko nie wiem, co to jest. O, naprawdę, nie mam pojęcia. To jest wiewióra. <laughs> Haha, wiewióra to nie bzdura, powiedziała kura. I mamy żółwika, tak sobie tu fika, świetnie.
Yeti! O, jak miło, jak miło! I co teraz, i co? Oczywiście mamy wyścig! To mi się podoba, to mi się podoba! I otwieramy panelas, no pewnie, kraftujemy i zaznaczamy najlepsze, aż czuję dreszcze! 4 tysiaki ma nasza foczka! No, a ten zwierzak dziwny 3,5 K! Tralalala, super ta przygoda! Zaliczyłam drugą pętelkę i patrzcie tylko, nasz ukochany okularniczek wspaniały w drużynie. I co, trenujemy Powerasa? No pewnie, jeszcze trochę, jeszcze trochę i kupujemy sobie jakiś fajny ślad. O, będzie z nami za pan brat 800% więcej łynów. Taki kolorowy, fajowy, tęczowy, niesamowite. O, ciągnie się za nami. Widzicie to? Je, nie jest wcale tak źle, naprawdę wygląda rewelacyjnie. O tak, i będę sobie teraz łowić nowego rybona, bo sprawa jeszcze nie jest załatwiona. Trwa cały czas zabawa, o tak! O, nowa płaszczka? Chyba tak, chyba tak. Zaraz ją zaznaczę, czekajcie, o tutaj jesteś. No, pewnie, że chcę 350% więcej łynów i 2000% więcej akceleracji. O, niesamowite, je, jak ona wygląda, ta ryba. Będziemy teraz kupować mutacje, no pewnie. No, sporo już kosztowały, niestety to nie są kabarety. Zaznaczam sobie tę mutację i wyglądam niesamowicie. To znaczy nie ja, tylko nasz rybon. <laughs> No tak, no tak, kochani. Kupujemy jajucho, ale najpierw wypijamy miksturki, to nie bzdurki. O tak, do szczęścia i do golden zwierzaków. Otwieramy... Jeleń, świetnie, epicki. Goblin legendarny, trochę smutny, ale silny, kochani. Otwieramy panelas i co? Ho, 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 zaznaczamy najlepsze. Ja, 6450, niesamowite, jesteś najsilniejszy, nasz zwierzaczku wspaniały. I tutaj sobie jeszcze otwieramy jajuszko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Flaming, może być, co tu kryć, jak to żyć? I jeszcze coś. O, żaba. <laughs> Nie przypomina żaby. No cóż, i jeszcze jedno. Słonik legendarny! Bardzo mi się podoba! Świetna ta przygoda! I co? Kraftujemy, kraftujemy, moi drodzy! Zaznaczamy najlepsze zwierzaki i słonik znalazł się w mojej drużynie. I żabon również! No, ekstra! Jestem coraz silniejsza! Czyż to nie wspaniałe, kochani? Jeszcze sobie jedno najlepsze jajucho otwieramy i dalmatyńczyka tutaj mamy. Psiaka, to rzecz nie byle jaka, świetnie. I jeszcze raz panelas i zaznaczamy najlepsze. Ile? 7440.
I kochani, mamy nowy achievementas za odkrywanie nowych zwierzaków. Będę mieć więcej zwierzaków w swojej drużynie, czyż to nie cudowne? O, czekajcie, zaznaczamy najlepsze. Jest 5 zwierzaków, a wcześniej było tylko 4. To mi się podoba, to mi się podoba. I jest zupełnie nowy partner do kupienia. O, Belly. Tak, taki patyczak. O, 1000% więcej winów, ja ciebie chcę, znajdź się w mojej drużynie. O, jak on ekstra wygląda. Ho, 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 ma taką poświatę elektryczną, a przy tym bardzo śliczną. No to rozpędzamy się, super wygląda, wiecznie uśmiechnięty, w niebo wzięty, tak. 6 pętelek zaliczyłam, taka sprytna tutaj byłam. Widzieliście to, kochani? Będziemy sobie teraz łowić nowego rybona, nową płaszczkę. Zaraz to się okaże. O, no to co? Dalej, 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 bo się bawię doskonale. Nie dajemy za wygraną i mamy zupełnie nowego zwierzaka. To rzecz nie byle jaka. O, nowa płaszczka. Czekajcie, czekajcie. Patrzcie tylko, ona ma taką żarówkę na końcu głowy. Czy mi się wydaje? <laughs> Ho, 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 nieźle wygląda, naprawdę. I zawsze możemy liczyć na nią w ciemności. No pewnie, kochani. Pofarmiłam sobie trochę nasze mutacje rewelacje. Niestety teraz są bardzo drogie, 40 milionów kosztuje każda. Tu nic nie ma, to żadna ściema, to sobie zaznaczę i co? Będzie fajnie wyglądać? No pewnie, wygląda rewelacyjnie, tak lawowo, ciekawie i fajowo, moi drodzy. Ho, ho, ho. No to do dzieła, do dzieła. By robota nie stanęła, uwielbiam wyścigi, no pewnie. I co teraz, i co? Teraz tutaj będzie nowy rybon, ponownie, ponownie, chociaż ten mi się tak strasznie podoba. Czy są inne tego typu fajne skórki? O, skórka, skórka, skórka dla naszego ogórka. Ryba piła? Naprawdę? Coś nowego! Niesamowite, kochani! 600% więcej łynów! I oczywiście przyspieszonko też było. O, dużo, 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 dużo większe. Jej, ta skórka mi się najbardziej podoba. No nieźle wyglądasz. Tą piłę masz naprawdę długą. I nagrodę zaznaczamy! I buścik nowy do przyspieszonka mamy. Jej, no, super, jajucho, to najlepsze. Aż czuję dreszcze. Kiciuch. A dokładniej rzecz biorąc tygrys legendarny. O, jak fajnie, moi drodzy. Mam teraz takie dwa tygrysy, bo sobie trochę pofarmiłam te nasze zwierzaki. 11 tysiaków. Serio? Ale jest silny. I mamy, patrzcie, nagrodę plus jeden zwierzak. Za 7 dni grania. Niesamowite.
Zaznaczamy najlepsze i co? 6 zwierzaków w drużynie jest i nie ma już łez. I mamy achievementa za odkrywanie nowych zwierzaków. Oczywiście, że zatwierdzam. Będę mieć jeszcze jednego zwierzaka w drużynie. Czekajcie, no to co? Tak. Jej. 7 zwierzaków! Czy wy to widzicie? Bawię się tu znakomicie. O, i nowego partnera sobie kupimy albo partnerkę, może ciebie i będę w niebie. 1500% więcej łynów? Ja! Jaką ma sukienkę? Fajną, czerwoną, w kropeczki białe. <laughs> Haha! Super! Rozpędzamy się, je, je, je. I mamy złotego rybona! Będziemy mieć szczęście, w końcu to złota rybka, jakby nie było, ale się tu porobiło. Widzieliście to? 8 pętelek aż było! Niesamowite, kochani! Ekstra wyglądamy na tym rybonie, a teraz mam nową skórkę i kupujemy sobie śladzik zupełnie nowy, bardzo fajowy, taka śnieżynka. Tak, moi drodzy, 1500% więcej łynów i 1300% więcej przyspieszonka. Wow! I jajucho najlepsze! Otwieramy, otwieramy! Krokodylas epicki. Ho, ho, ho! Będziemy sobie teraz kraftować, moi kochani. Czekajcie, czekajcie. Raz, dwa, trzy i pokraftowane jest! O tak, kochani! Nasze tygrysy są najlepsze! O, wykraftowałam takie super zwierzaki. A teraz odrodzonko? Tak jest, kochani! 27 odrodzonek! Czyż to nie cudowne? O, patrzcie tylko, kupujemy sobie miksturkę, wypijamy sobie miksturkę do Powerasa. Cieszy się BlueJane'asa, no pewnie. I zaś odrodzonko. No, je, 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 co tu dzieje się, kochani? Idziemy do nowego świata, tra-ta-ta-ta-ta-ta. No pewnie. 5B kosztuje? Serio? O, straszna drożyzna, nie sądzicie? Jej, jak tutaj jest fajnie, patrzcie ile graczy, jakie mają fajne zwierzaki. O, a nasz rybon wspaniały. Ryba piła, ryba piła. Będziemy sobie teraz coś fajnego łowić. No to łowimy, łowimy. Co ciekawego tym razem zobaczymy? Czekajcie, czekajcie. Co to było? Chyba żółw. Tak, żółwik. Jak ekstra. Takiego żyjątka jeszcze nie udało mi się odkryć wcześniej. I co teraz? I co? Ho, ho, ho? Oczywiście mutacje, rewelacje. Jak ja wyglądam sympatycznie i przy tym bardzo ślicznie. Wow, taki bordowy i fajowy i ma oczucha świecące. Mamy coś tutaj do pozaznaczania. Klejmujemy nagrodę. Jej, kocham tę przygodę. Mamy lepsze przyspieszonko teraz. O tak, o tak. I teraz mam nową skórkę, taką przezroczystą. Chcę sobie nowego teraz rybona złowić. Ale to chyba będzie żółw kolejny, a nie rybon. No dobra, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy.
Juhu! Widzieliście to? Jaki kolorowy! Zaraz będziesz w mojej drużynie, zaraz będę sobie na tobie jeździć. Wow, jakie ma ślepia czerwone. <laughs> Ho, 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 ho. Jeszcze raz, jeszcze raz. Chcę sobie troszkę połowić. Jakie to relaksujące. Tak, moi drodzy, jak zachodzące słońce. O, co to było? Jaki piękny, świecący z kolcami! Wita się z nami! Zaznaczam ciebie i jestem w niebie. No, jak ty wyglądasz, mój drogi! Widzicie to? Piękny jest, naprawdę piękny, niesamowity. 9 pętelek było, ale się zmyło. Jestem teraz naprawdę silna i kupujemy sobie nowy śladzik. O, Aurora, 2600% więcej łynów? Serio? Ja czegoś takiego dobrego jeszcze nie miałam. Tak, moi drodzy, jest za nami. Widzicie to? Je, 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 co tu dzieje się? I nową partnerkę sobie kupię, Aurorę. O, 2500% więcej łynów. Niesamowite, niesamowite. Jaka ona sympatyczna, a przy tym bardzo śliczna? Nie, ona nie jest sympatyczna, ma taką minkę. O, smutną właściwie. No niestety, niestety to nie są kabarety. Ważne, że jest przydatna. Tak jest, rozpędzamy się, je, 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 a ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.